I hopsasa, i tralala, idziemy wesoło przez życie. Witam w szlagierowo kropka p l w czterysta dwudziestym czwartym finale Listy Śląskich Szlagierów. Eugeniusz Witek, Geno. A dzisiaj jak zwykle niespodzianki. W szlagierowym studiu pojawią się goście. Będzie to zespół Szlagier Maszyna oraz Mona Lisa.
To roz ci było tak, nieważne kaj i jak, na dziołcha wejrzał kelner się, ta w siódmym była śnie i dała mu całus, jak wino do niej niósł. On myślał, że jest w jakimś śnie, to richtig działo się i teraz już na fest ugotowany jest poroczek, miłość z karty menu się kelnerowi śni. Serca otwiera drzwi, serce otwiera drzwi do pięknej dzioszki Melanie. Miłość z karty menu się kelnerowi śni, bo nadzieja się tli na jej serce w menu, na najbliższe słodkie dni. Teraz ci było tak, nie wiedział synek jak, by z działką roz umówić się, już łoczko do niej śle. Ta dała mu całus, jak wino do niej niósł. On myślał, że jest w jakimś śnie, to richtig działo się i teraz już na fest ugotowany jest poroczek, miłość z karty menu się kelnerowi śni. Serca otwiera drzwi, serce otwiera drzwi do pięknej dzioszki Melanie. Miłość z karty menu się kelnerowi Śni, bo nadzieja się tli na jej serce w menu, na najbliższe słodkie dni. Serca otwiera drzwi, serce otwiera drzwi do pięknej dziążki Melanii. Bo nadzieja się tli na jej serce w menu, na najbliższe słodkie dni. Miłość z karty menu się kelnerowi śni. Serca otwiera drzwi, serce otwiera drzwi do pięknej dziążki Melanii. Miłość z karty menu się kelnerowi śni, bo nadzieja się tli na jej serce w menu, na najbliższe słodkie dni.
Mam dla Państwa znakomitą szlagierową informację. Otóż począwszy od pierwszej niedzieli czerwca nasz program Lista Śląskich Szlagierów pojawi się na antenie w niedzielę o godzinie czternastej. Dobrze zapamiętajcie, po obiedzie będzie szlagierowo, godzina czternasta. A wieczorem o godzinie dwudziestej trzydzieści szlagierowo-koncertowo. To nowość przygotowana specjalnie dla Państwa.
Chciałabym ujrzeć oczy Twe, by móc w nich znów rozkochać się. Szczęście jest tak blisko nas. Spróbujmy wykorzystać, co się da. Czas wyleczył rany nam i miłości przyszedł czar. Jeszcze będzie pięknie nam, więc spróbujmy jeszcze raz. Miłość rozkwita w nas. Czy wiesz, co mi na dnie w duszy gra? Miłości nutę, którą mam. Chcę, by w twoim sercu była tam. Wiem, że ty też kochać chcesz. Tak mocno dziś przytulisz mnie i wypowiem słowa te. Kocham cię. Każdy potrzebuje miłości. Wierzę, że nam uda się. Miłość rozkwita w nas. Czy wiesz, co mi na dnie w duszy gra? Miłości nutę, którą mam. Chcę, by w twoim sercu była tam. Wiem, że ty też kochać chcesz. Tak mocno dziś przytulisz mnie i wypowiem słowa te. Kocham cię i wypowiem słowa te. Kocham cię.
Pora, kochani, na radio w telewizji. Otóż sto sześćdziesiąte czwarte notowanie listy śląskich szlagierów wprost z Radia Sud. Joasiu, proszę.
Długi weekend za nami. Mam nadzieję, że upłynął Państwu miło. Za nami też sto sześćdziesiąte czwarte notowanie radiowej listy śląskich szlagierów. W tym wydaniu sporo piosenek spadło ze swoich dotychczasowych miejsc, ale były też powroty na listę. A jak wygląda nasza top dziesiątka? Na miejscu dziesiątym Karpowicz Family, Uśmiech to mój znak, to duży spadek z miejsca drugiego. Na miejscu dziewiątym Blue Party Paweł Gołecki, To nie ja. Miejsce ósme Powrót Beata i Marcin, piosenka o życiu. Również spadek w tym tygodniu zaliczyła Brygida i Robert Łukowski w Małej Kawiarni, ten szlagier na miejscu siódmym. Na szóstym w górę duet Karo, Miłość to cudowny sen. Na piątym i również w górę Damian Holecki, Mamo, dla ciebie jestem. Czwarte spadek Mirosław Jędrowski, Złotooki sen. Na trzecim Baciary, Jak się bawią ludzie. Miejsce drugie to spadek z pierwszego, kapela Górole, Słoneczko na niebie. A na pierwsze w tym tygodniu wzbiła się piosenka Ewy Kopczyńskiej, Do nas należy świat. I to właśnie cała dziesiątka sto sześćdziesiątego czwartego notowania radiowej listy śląskich szlagierów. Ja dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie z Kępna.
Bardzo dziękuję, wyjątkowo emocjonujące notowanie, a Państwa zapraszam już teraz na wielkie szlagierowe show. Andrzejkowe Szlagier Party w listopadzie w hali Kosir w Kępnie. Oj, będzie się działo.
Co zrobić, by zawsze we dwoje razem być? Jak mamy ze sobą nauczyć się tu żyć? Zbyt wiele pytań, za dużo myśli. Gdy pragniesz mnie ty, spełnią się sny. Ty i ja pośród gwiazd razem już przez wiele dni i lat. Pragnę ci wiele dać, choć minie czasu szmat. Ty i ja w noc i dzień dziś już wiem, czego potrzeba nam. Słowa dwa znaje świat, głęboko w sercu mam. Jak przeżyć te chwile szczęśliwe, kto to wie? Czy trzeba do nieba o pomoc zwrócić się? Tak mało wiemy, razem być chcemy. Gdy ty kochasz mnie, żyć mi się chce. Ty i ja pośród gwiazd razem już przez wiele dni i lat. Pragnę ci wiele dać, choć minie czasu szmat. Ty i ja w noc i dzień dziś już wiem, czego potrzeba nam. Słowa dwa znaje świat, głęboko w sercu mam. Bo tylko wiem, że liczy się uczucie, które w nas wypełnia serca i będzie trwać cały czas. Ty i ja pośród
Razem już przez wiele dni i lat. Pragnę ci wiele dać, choć minie czasu szmat. Ty i ja w noc i dzień, dziś już wiem, czego potrzeba nam. Słowa dwa zdaje świat, głęboko w sercu mam. Ty i ja pośród gwiazd razem już przez wiele dni i lat. Pragnę ci wiele dać, choć minie czasu szmat. Ty i ja w noc i dzień, dziś już wiem, czego potrzeba nam. Słowa dwa zdaje świat, głęboko w sercu mam.
Pa, pam, pararidara, pam. Kochani Państwo, bawimy się tutaj w studiu bardzo fajnie, tym bardziej, że kiedyś były modne szafy grające, a dzisiaj w modzie jest, szlagierowej modzie, szlagier maszyna. Witam bardzo serdecznie, Ala, Adam, Jasiu. Brakuje kogo?
Marzenki.
Marzenko, pozdrawiamy Cię. Mamy tutaj szlagier maszynę i co? Jak gracie?
Hmm. Cały czas do przodu. Witamy wszystkich bardzo serdecznie.
Witamy.
Słuchajcie, jak my się już przywitali, to teraz pogodomy.
Ja.
E, Rychtujecie się do nagrania kolejnej płyty. Kiero to będzie płyta w waszej dyskografii? Pamiętasz, Adam?
Kurde, według tego, wiesz co, dziesiąta.
Raz, dwa, trzy, dziesięć.
A to tak na palcach trzeba?
Dziesiąta, dziesiąto, ja?
Aha,
Ja,
Dziesiąto.
dziesiąta płyta.
dziesiąta, szlagier maszyny dziesiąta.
Ja, Szlagier maszyna numer dziesięć będzie.
Chyba, wow. A, a chyba żeś, a kolendy żeś liczył.
Dobra, kolej...
To nie.
A podwójna
Nie.
To będzie jedenaście.
płyta.
Jerunie, jak oni się rozkręcili.
Ale nie, to się nazywa Szlagier Maszyna i kumpliki to były.
Ale moc, moc, moc tego było.
A tu jest
A, ja, ja, ja.
A ja, ja, ja.
samym Szlagier Maszyna,
Szlagier ma.
Ja, ja, ja.
To będzie dziesiąty.
to będzie numer dziesięć, ja.
Ale kumpliki dur są, no co.
Dur, Alu, twoi najlepsi kumpliki to są oni, ja?
Ja.
Adam, Jasiu.
No pewnie.
A to, taka najlepsza historia z waszego, ja wiem, grania
O,
Wiesz co,
albo...
ho, ho.
chyba byś nie chciał wiedzieć.
<laughs>
<laughs>
Same, same fajne są.
No, słuchajcie, bardzo pięknie, ale pogadajmy o tej nowej płycie, kiedy to rychtujecie, kiedy premiera, jaki charakter będą miały te nagrania?
Wiesz, tak jak już byśmy to wcześniej gadali, e, ma być to całkiem coś innego. Całkiem coś innego i to będzie coś innego, mm-hmm. a sam się dziwię. <laughs> A, a sam się dziwię.
Alu, Alu, jak on mówi, że to będzie coś innego, to ty powiedz, co to będzie, bo jak on się rozgoda, to nie skończymy.
Nie, no to będzie szlagier maszyna.
Będzie szlagier
<laughs> Będzie to szlagier
Wow!
maszyna, ale
maszyna, ale nowe kąski
W takim, w takiej nowej odsłonie, ja?
e,
w nowej
No.
ja bardziej, bardziej disco.
odsłonie.
Bardziej disco tak będzie troszkę, nie?
Bardziej disco, jeronie. Kiedyś był ostatnio na dyskotece.
Ale takie disco nawet lat siedemdziesiątych, takie wiesz.
Ja, siedemdziesiąte lata osiemdziesiąte, o.
No właśnie, tak jak właśnie gody. Ostatni raz byłem, nie wiem, osiemdziesiąty któryś rok, tak.
No.
Wracamy do tych czasów.
E, z ich młodych lat. <laughs>
Z ich młodych lat. Dobrze, Alu, to ty ostatnio w dyskotece byłaś kiedy?
O, już dawno temu.
Dobra, a to jaki szlagier pamiętasz z lat osiemdziesiątych, skoro macie grać w tym stylu?
<laughs> osiemdziesiątych. E, Majkę Jeżowską.
Majkę Jeżowską, tak?
O.
Bo to moje lata młodzieńcze.
O, ale Maj...
Ja, to jest disco.
Ale no tak.
Słuchajcie, oni richtig są tacy szlagierowi, że tak jakby...
Modern Talking, nie?
No tak, no tak.
A Modern Talking to tak.
No, Modern Talking.
Mm, aha.
No.
E, co tam jeszcze? Bee Gees?
Bad Boys Blue, no jak no.
To nie.
O, Bad Boys Blue było.
No.
Na, na razie przerwę wam na chwilę, dlatego że rzeczywiście rozkręciła się ta szlagier maszyna, wymieniają swoje muzyczne poglądy, ale rozmawiajmy o tym, że dzisiaj będzie szpil. Proszę państwa, i ten szpil będzie richtig, ale podobno jedziecie do Francji na Euro dwa tysiące szesnaście. To jest richtig, prawda?
Plany, plany takie może i były, wiesz. Tak, o, przeszło nam przez tak bez myśl.
Ale no nie, wi- nie wiadomo, nie? Po tej, po tej emisji tego teledysku może nas wezmą, nie?
A kto wie? Ja, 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 ja.
Reprezentacja nas weźmie. To byśmy kibicowali,
Ja, ale co to?
Bo tak po cichu, po cichu tak, po cichu byśmy tak chcieli, żeby to był hymn.
nie? No. No.
My do głównego składu pojadymy.
O.
Ja.
No, słuchajcie, oni mają takie aspiracje szlagierowe, że ja tu już nic nie godą. Jasiu, dzisiaj będzie szpil, o co chodzi?
Ja.
Godaj, co to za szlagier?
Dzisiaj będzie szpil, no to wiesz, to chodzi o mecz, o kibiców. Bardziej chodzi o to, wiesz, że się spotykają koledzy, żeby sobie obejrzeć jakiś szpil, siedzą się przy fajnym jakimś trunku.
Aha. Pięknie. A koleżanka co na to?
<laughs> Też kibicuję.
Też by siadła przy jakimś trunku, ja?
O koleżance też jest.
No.
O, czyli dzisiaj richtig będzie szpil, kochani państwo.
Tak.
To jest niesamowite, jak ta szlagier maszyna jest dobrze rozkręcona, ale pamiętajcie, że to od telewidzów zależy, czy będą na was głosować i czy ten wasz szlagierowy szpil rozkręci się tak dobrze, że traficie na Euro dwa tysiące szesnaście.
I właśnie na was właśnie liczymy.
<laughs> Słuchajcie, oni nie dość, że poradzą grać, to jeszcze poradzą liczyć. A jak z tym liczeniem? Na tym szlagierze się dorobicie tych szlagierowych milionów w końcu, czy jak? Czy już je macie może?
Ale nie no, szlagierowe miliony.
My, wiesz, my gromy, bo my to kochamy, po prostu.
Właśnie.
No i kochani Państwo, takim miłosnym akcentem chciałem bardzo podziękować Wam serdecznie za wizytę w studio. Bardzo mile się z Wami rozmawia. No, ten uśmiech twój, Alu, to mi tutaj no. załatwia wszystko. Luzik.
To jest słoneczko.
Jasiu, Jasiu, szlag, szlagierowe marzenie twoje, tak jeszcze, bo taki
Za- zapraszamy na koncert.
Szlagierowe marzenie?
rozmarzony jesteś, no.
Ja by chciał Ala kiedyś za noga chycić.
Wow, i musisz to do kamery powiedzieć. A ty jest żonaty czy nie?
No ja.
No, nie wiem, co na to twoja baba.
Bez to nie mogę.
<laughs> I godo przy kamerze, że ją by chciał za nogę chycić. E, a, a ty tam coś masz w głowie, też za, za drugą nogę, ty za drugą nogę.
<laughs> Nie, nie, ja to...
Co mogę powiedzieć? Chciałbym, żeby to zdrowie mi wróciło do takiego momentu, jak byłem jeszcze tam lata wcześniej.
Tyś to tak pokręcił, że to już wraca w tym momencie.
Ja.
Alu, i jeszcze ty o czym śnisz, powiedz.
A ja tak, ja by tak, tak za, na Oktoberfeście chciała zagrać.
Ja. O, to by było,
Jerunie, ale...
Ty, o tych, że zapomniał, to też tak, ja
ja, to by, to by było fajne.
To by było.
też, ja by
To ja wam tego go gorąco życzę, bardzo wam serdecznie dziękuję.
To nawet z nogi zrezygnuję. Oktoberfest ja.
Nie? Dokładnie. To masz inne baby do chytania.
Ja.
Dobra, a w bala żeście kiedyś razem grali w bala.
No właśnie, gra, myśmy grali i słuchaj, na, ty, na tym właśnie klipie, słuchajcie, lotali my cały dzień za tym balem i wiecie co, ja już nie chcę.
Ja. Jo przeleciał ta anazol stan przedzawałowy.
Dobra. Dobra, ostatni gwizdek, kochani państwo. Dzisiaj będzie szpil, szlagier maszyna. No to jadymy.
Każdy richtig kibic dobrze o tym wie, keje szpil, wtedy to fest nerwuje się. Jako chłopcy będą grać, eli bydzie do nos jaki gol. Wtedy lepiej w kupie je oglądać mecz, w knajpie siedzieć i bir zimny w ręce mieć, bo to przeca raźniej je, kej się obok mo kamratów fol. Dzisiaj już zaś bydzie szpil i nasi będą zaś grać. My kibice wiemy, że zawodnicy fest nerwują się. Musimy im wsparcie dać. Je tu z nami Alois, co mo krzywi nos, bo na grubie bryła węgla przestawiła go, a za ladą szumną truda, co w niej Erich kocho się. Na boisku nasi chłopcy stoją już, sędzia gwizdnął i spod szułów poszoł kurz, w knajpie gwarno je, wszyscy głośno komentują mecz. Dzisiaj już zaś bydzie szpil i nasi będą zaś grać. My kibice wiemy, że zawodnicy fest nerwują się. Musimy im Parcie dać. Dzisiaj już zaś będzie szpil i fuzbal będą zaś grać. Choć na meczu roztomajcie je, to my dobrze wiemy o tym, że kibice to wielko brać.
Dzisiaj będzie szpil, tak pięknie śpiewała szlagier maszyna. A jo myśla, kochani, że szpile richtig będą fajne na Euro dwa tysiące szesnaście. Jednym słowem, będzie się działo. A dla tych z Państwa, którzy głosują na swoje ulubione szlagiery i po prostu wysyłają es em esy, my mamy upominki w postaci płyt. I tak oto nowość, firmowa składanka listy śląskich szlagierów Do nas należy świat, a na niej szesnaście szlagierowych nowości. Mamy także premierową płytę kapeli Górole, Tańczmy do rana. Jest także premierowa płyta Gabi Gold, Miłość zmienia wszystko. Płyta Ewy Kopczyńskiej, Dla ciebie serce mocno bije oraz płyta Gołecki, Gitary dźwięk.
Sponsorem nagród jest właściciel serwisu szlagierowy sklep kropka p l. Sponsorem nagród w konkursie jest wydawca płyty Gołecki Gitary Dźwięk.